Polska to nasz piękny kraj, ale państwo niestety z dykty, z dykty paździerza i wszystkiego, co nietrwałe, ponieważ tak wyglądają instytucje państwa, tak wyglądają nasze rządy. Dowiedzieliśmy się, że dziś miało być zaprzysiężenie rządu. Byli ministrowie praktycznie już nie rządzą, nie mają odpowiednich uprawnień. Nowi ministrowie mieli być powołani, ale wystarczyło, że jednego z nich rozbolała rano głowa i bez kolejki, w przeciwieństwie do wszystkich obywateli, został zbadany. Diagnoza jedna, koronawirus. W związku z tym całe zaprzysiężenie rządu jest odwołane i mamy rząd bez rządu, ministrów, którzy nie mają swoich tek i państwo, które nie funkcjonuje. I to jest jeden z przykładów, których w ostatnim czasie widzieliśmy wiele. Jak był czas prosperity, wszyscy myśleli, że wszystko działa należycie, ale jak przyszedł kryzys, to okazało się, że politycy ten kryzys pogłębiają. Widać różnicę pomiędzy politykami zwykłymi obywatelami. Zwykli obywatele, jak mają trzy z czterech objawów, to nie mogą się doprosić testu na koronawirusa. Zwykli obywatele, jak nie założą maseczki, to są karani mandatami, pomimo że nie ma podstawy ustawowej, jest tylko bezprawne rozporządzenie. dziewiętnaście tysięcy osób w Polsce zostało ukaranych za nienoszenie maseczek. Ile osób w Polsce zostało ukaranych za zmarnowanie siedemdziesiąt milionów złotych na wydruk nieważnych kart bez żadnej podstawy prawnej? Zero. Dobrze wiemy, że za to odpowiada premier Mateusz Morawiecki, premier Jacek Sasin jako minister aktywów państwowych, ale co im zrobicie? Dzisiaj te dwie osoby miały być mianowane do starego, nowego rządu w ramach za zasługi, za to, że marnują państwowe pieniądze. Szanowni Państwo, to co się dzieje w państwie, chciałbym powiedzieć państwie prawa, ale państwie bezprawia, to jest niszczenie polskich obywateli, polskiej gospodarki i całkowicie bezprawie polskich polityków. W ostatnim czasie w tu w polskim Sejmie mieliśmy szereg skandalicznych ustaw i kolejne ustawy są szykowane. Ja co każde posiedzenie Sejmu boję się, co oni nowego wymyślą. Mamy szereg nowych podatków. Polacy dorabiający się za granicą opodatkować. Polacy spożywający napoje słodzone opodatkować. Polacy ciężko dorabiający się w ramach spółek komandytowych podwójnie opodatkować. Szereg nowych podatków jest szykowanych na tym posiedzeniu Sejmu, a politycy na każdym kroku udowadniają, że są wyżej od zwykłych obywateli. Minister Szumowski odpowiedzialny po pierwsze za to, że mówił Że maseczki nie działają, a później kazał wszystkim maseczki nosić pod karą grzywny. Teraz okazuje się, że latał do krajów, którym, do których innym obywatelom zabraniał latać, mówiąc, że tam jest niebezpiecznie. Przyjechał, okazało się, że jest chory na koronawirusa i w dniu, w którym się to okazało, dzień później został przyłapany na robieniu zakupów. I proszę teraz udowodnić, że już mu się kwarantanna skończyła bądź nie skończyła. No w tym bezprawiu tego nie udowodnimy, niestety. Oni są ponad prawem i przez to, że są ponad prawem, to wykorzystują to bezprawie, które wprowadzają tu Sejmu, do gnębienia zwykłych obywateli, gnębienia podatników, gnębienia polskich rodzin, czyli wszystkich tych, którzy dorabiają się i w zasadzie pracują na utrzymanie całej bandy darmozjadów. Będziemy walczyć z tym bezprawiem.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.